Siemane maneczko widzowie, dziś tak jak obiecałem wam w poprzednim odcinku zrobimy 100 widzów na sekretny bunkier. Ci, którzy byli tam, wiedzą już, że sam pomysł jest dość szalony, no bo miejsca tam jest bardzo, bardzo mało. No a dzisiaj 100 widzów z mojego Discorda, na którego was bardzo zapraszam, poleci właśnie w tą miejscówkę i będzie musiało tam walczyć do końca swojego życia komputerowego. Trzy mecze, w każdym 50 zł do wygrania. Do wygrania też jest miłość Manojka za wpisywanie kodziku manoyek w sklepie Fortnite. Te kilka osób pochwaliło się na Discordzie używaniem mojego kodu, więc dzięki wielkie. Do tego zostawcie szybkie 7284 łapki w górę. No i do jutra zbieram milion subów, więc czasu coraz mniej. Klikajcie, subskrybujcie, dzwonkujcie. A ja już nie przedłużam, lećmy na zadymiarski bunkier. No i lecimy na pierwszy mecz 100 widzów na bunkier, który jest daleko, a ja mam nadzieję, że dolecę. Zobaczcie, co tutaj się dzieje, tu naprawdę wszyscy przylecieli. Broni na tej miejscówce jest naprawdę jak na lekarstwo, czyli no praktycznie w ogóle nie ma broni. Do tego lagi, do tego wszystko inne, a żeby tego było mało, boty, które wszystkich strzelają. To jest najgłupszy pomysł na 100 widzów, jaki miałem chyba w życiu, widzowie. Chyba umieram? Jeszcze żyję, jeszcze żyję. Widzowie, mam 16 HP, jestem na hita, a wbiegłem do bunkru. <laughs> Co tu się odwala? Ja chcę do auta, nie ma miejsca, ale mogę stać na aucie, w sumie nie głupie. Mogę rozwalić, ale Danio Bocik mnie pokonuje. Tak dziwnego i zadymiarskiego początku to ja jeszcze na żadnej miejscówce nie widziałem. Oj, tutaj walka o broń była, ale pan anonimowy bardzo mądrze rozjechał oponentów, tylko on tej broni raczej nie wziął. No jednak początkowa kamperka w tym wypadku nie jest naprawdę głupią taktyką, a wręcz powiedziałbym z tymi samochodami, no jest najmądrzejszą taktyką. Ananasek tutaj się bije. Nie no, auta są OP, Gniewko rozjeżdża wszystkich. Gniewko to w ogóle moje ulubione imię, jak będę miał syna, to nazwę go Gniewko, pamiętajcie. Chociaż Gabi nie jest zbyt zadowolona. A to co najgorsze to to, że doktor Slone ma się dobrze i balonek z góry pokonuje oponenta. Ktoś tam jakiś oszust jest na górze. Bardzo niedobrze i balonek będzie chyba próbował się z nim mierzyć, chociaż to trochę bez sensu, a balonka ktoś prawie rozjechał ciężarówką. Balonek, ty jesteś straszny. Ja już widzę, jak moje prywatne wiadomości będą wyglądały na Discordzie, jak mnie wszyscy będą wyzywali za ten głupi pomysł. No ale to wy chcieliście na odcinku. Balonek ma 31 HP i ktoś spami go ze snajperki. No mało nie brakowało, ale balonek dojeżdża i był bardzo blisko w sumie. Nie wiem, czemu takiego laga złapał jakiegoś przy tym dojeździe. Ma 31 HP, broni ma więcej niż pewnie 3/4 osób, które jeszcze żyją. Ale leczenia ma 0 i to jest bardzo ryzykowne z tym harpunem, ale bardzo ładnie tutaj sobie poradził i kogo balonek pokonał? Anonimowego. Jest też Krystek Ronaldo, który siedzi wewnątrz bazy i przed nim chodzą sobie, sami widzicie, doktor Slone. Co tutaj się wydarzyło?
Tutaj chyba balonek robi dymy. Robił dymy przez chwilę, ale Krystek Ronaldo pokonał. I tutaj ja dobrze widziałem, że tam był auk złoty sobie leżał? Wydaje mi się, że tak, że oszukista zszedł, pokonał doktor Slone, ale balonek go chyba ze snajperki pokonał. Więc mimo, że balonek nie wygrał, to przynajmniej się przyczynił do nieoszukiwania. Tak trzymać. No a tutaj dość szybko idzie strefa, więc pan Burger Wóz ustawił się w miejscu, gdzie jeszcze można jak najbardziej być, którego strefa nie zamknie. No i ci wszyscy zawodnicy, których tam teraz słyszymy, będą musieli ze sobą walczyć, a ktoś tam bije z lewa. O co tutaj chodzi? On tam chyba nie powinien być. Czyżby kolejny pan oszust? Złoty Karp postanowił jeszcze siedzieć w strefie i poczekał na kogoś, kto w tej strefie również siedział. 5 osób już tylko do końca. Bober Fanboy ma chyba taktykę, że on do końca gry będzie siedział w tej strefie. No tu przynajmniej go nikt nie zabije. Ale nie tylko on ma taką taktykę, bo Keez siedzi w strefie, ale masz dwie apteki. W jego przypadku to naprawdę nie jest głupia taktyka, bo tam na zewnątrz jest chyba oszukista. No w strefie teraz to już nikt nie będzie. A tutaj mamy złotego karpia i z tego, co mi się wydaje, to Keez tam wyszedł, więc Keez nie leczy się już w tamtej strefie, tylko podszedł bliżej. Moim zdaniem to trochę poważny błąd. No właśnie dlatego, że Złoty Karp go dojeżdżał, no dobra, ale Keez dał radę się tutaj obronić. Ma jeszcze jedną aptekę i to jest jedna apteka więcej niż wszyscy inni w tym momencie, bo poza nim już tylko Burger Wóz, który ma dosłownie 0 HP, ale no Keez bardzo dobrze trafia z tego swojego auka, no i został sam prawdopodobnie na oszukistę, a nawet na pewno na oszukistę, więc ja idę sprawdzić, czy Keez nie oszukiwał i widzimy się w lobby. Ale była zadyma.
Pozdrawiam Wojtka Ekstra, Kubiego, Boba, Grzejnika i polecić kanał mój, Boba i Instagrama Grzejnika.
Ja również polecam, a my lecimy do drugiego meczu. Wszystkie linki w opisie. Drugi mecz 100 widzów na bunkier właśnie się rozpoczyna. No i trochę mnie przeraża, że tutaj jest strefa. Niektórym może być ciężko wylądować na bunkrze, ale zobaczcie, jak to super wygląda. No i co? Broń jakaś by się przydała, ale zgaduję, że będzie o nią bardzo ciężko. O, to może autem będę chociaż ludzi potrącał i jakieś kile zrobimy, może wygramy mecz. Kto wie, kto wie. A może i nie wygramy. Okej, pierwszy kill już dla nas. Nie, no to trochę jest smutne, ale bota bym chociaż pokonał tym autem, żeby broń mieć jakąś. O, tutaj jest i bot. Jakbym go jeszcze raz potrącił. Kolego, zejdź, bo nie chcę cię zabić. Dajcie mi tego bota pokonać. Spadaj z tą ciężarówką. Bot, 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 chodź. Mam go. Dobra, i teraz szybko go dobijamy. Gdzie jest ten bot? No przesuńcie się, bo tam jest bot pod wami. O nie, wszyscy uciekają z tego auta. <laughs> Ty, ale wcale tego bota nie widać. Gdzie on się podział? A, weź zostaw byczku. A, nie mam już broni. Dobra, damy się typowi z bronią, no, pokonuj. Z bronią to ja chętnie pooglądam pana Unite'a 531, który, uwaga, się chyba teamuje tutaj z graczami jakimiś. No bardzo mi się nie podoba to zestawienie, a może on po prostu jest miły dla nich i nie chce marnować amunicji, co też nie byłoby wcale takim głupim podejściem. No ale ta pani Puma za nim to taka zbyt blisko tutaj za nim chodzi. Zobaczmy, czy znajdziemy jakieś znane twarze tutaj. Tu wszystko wybucha. O, mamy na przykład znaną twarz pana Keza, który wygrał pierwszy mecz i powiedział mi poza kamerami, że on chce wygrać dzisiaj wszystkie trzy. No jest na dobrej drodze.
Okej. Byłby bardzo szczęśliwym człowiekiem, jeżeli trafiłby. Ma tylko jedną budowlę, no to jest chyba koniec Keza już dzisiaj. Doktor Słone 3 na wejściu. Ty, przeżył, nawet hita nie dostał. Co do znanych graczy, to Pawelo tutaj jeszcze się jakoś trzyma. A tutaj jeden z graczy, jakie 1000 IQ chciałem powiedzieć. No ale w sumie to nie aż takie, bo został dość łatwo wypatrzony. No i tak naprawdę to tyle z tych dymów. Teraz wszyscy siedzą schowani. Ten mecz powinien trwać dłużej. Pawelo prawie pokonał oponenta, no jednak jednego hitka mu zabrakło. Oho, teraz mu chyba hitka nie zabraknie, <laughs> dokładnie o tym mówiłem. W strefie no już absolutnie nie jesteśmy, więc mimo że żyje jeszcze 19 osób, myślę, że ten mecz teraz szybko się rozpędzi. Okej, tutaj Pawelo dojechał i to chyba jest ten Unite tam na dole, który próbował podmieniać każdą ściankę. O, tutaj ktoś dojechał bardzo agresywnie, z bardzo OP bronią pana i on nawet nieźle się edytuje, trzeba przyznać. No nie no, Auk jest za mocny i kolejny kill na konto pana anonimowego. No a strefa w tym momencie przyszła, więc Pawelo musi zrobić dobry użytek. Oj, tam był w potrzasku gracz niestety. Musi wykorzystać swoje bronie i znaleźć jakieś leczenie, bo ma tylko 50 HP. Tutaj słyszymy, że wszyscy tak naprawdę się w tym momencie dojeżdżają. I Pawelo tak naprawdę jest dojeżdżany z dwóch stron, ale pięknie to zrobił. Tutaj też i znalazł bandaże chyba, więc będzie w stanie troszeczkę dłużej przeżyć. Pawelo, musisz brać bandaże, bo to się źle skończy. Oj, tutaj laserowa snajperka, ale nic mu nie zrobiła za bardzo. No ale jak próbowałem przełączyć graczy, to Pawelo padł, więc anonimowego teraz oglądamy. Tu wszyscy są w tym jednym boksie u Pawelo. Anonimowy kolejnego killa na swoje konto zdobywa. Już tylko jedna osoba, 0 osób w tym momencie, więc anonimowy wygrywa, ale ja oczywiście muszę to wszystko sprawdzić. Nie wiem, czy dam radę głosowo z trzecim meczem. Naicht Nemo 3 miał aż 14 killi i wszystko zrobił tak jak trzeba, więc trzeba go zaprosić.
Pozdrawiam całego Discorda, no i tyle wystarczy chyba.
Dziękujemy pięknie, więc kolega zrobił orro, a my lecimy do trzeciego meczu. No i lecimy z trzecim meczem, tu gdzieś były bronie. O, pokonaj mnie, no, dawaj, strzelaj, ja chcę być z osobą z bronią. O nie, przetrąciło go auto. Ty, jak ja wyjdę, to mogę broń podnieść. Mam, mam, mam. Nie mam, mam! Ty, dużo mam broni. Teraz tylko nie zginąć od auta. Wygrywamy to, ale może być ciężko nie zginąć od auta. Dobra, biję tutaj ludzi. Mam broń, więc mogę bić. Ha! Wygrywam! O nie, może w końcu wygram pierwszy mecz. Mam aptekę. Co jest grane? Wy się ostatnio ze mnie śmiejecie, że ja już bardzo dawno nie wygrałem żadnego swojego customa. I jest trochę w tym prawdy, ale w tym momencie odziedziczyłem broń, apteki i inne tego typu rzeczy. Jak tylko mądrze to rozegram, to może nawet wygram. Ty, ten jaki jest na biało totalnie. Muszę go dorwać. Tam jest trochę broni, tylko ja nie mam jak tam wejść. Ale jak tutaj sobie teraz zbuduję... Nie mogę jeszcze zbudować, to nie no, zero mi brakuje w ogóle wszystkiego. O, wskocz tutaj, jestem.
Ty, no tu były jakieś bronie, na pewno! Czyżby potat mi zabrał? No i tyle było z moich marzeń o zwycięstwie, widzowie. Trochę to smutne. Ale teraz przynajmniej możemy poglądać naszych kochanych widzów, jak tutaj walczą. Wszyscy byli w jednym aucie. Czy ty padniesz od wybuchu? Raczej nie. No ale cheater Milek, mam nadzieję, że w tym meczu cheatował nie będzie. 28 osób jeszcze aż żyje. A tak się składa, że jesteśmy w strefie. Więc ten mecz prawdopodobnie będzie najdłuższy. Tam był typo z RPG-iem i nie strzelił całe szczęście do Milka, bo by było już po Milku naszym.
Surprise, motherfucker.
Uuu! Kolega z RPG-iem 1000 IQ zrobił, miał dwa naboje i pokonał akurat osoby, które miały broń i to mu się przydało. Ale pan Unite był oszustem w drugim meczu, bo się teamował bardzo nieładnie. No ale mam nadzieję, że teraz odkupi swoje winy i chociaż w tym meczu nie będzie oszukiwał. Na razie wygląda na to, że jest czysty. Bardzo ładnie pokonał gracza. Okej, kolejny kill. Tutaj WojtekExtra wypatrzył gracza i on tutaj siedzi w bunkrze. To była taktyka gracza, który wygrał w drugim meczu, pana Nemo, który zresztą zrobił naprawdę masę killi. Tym razem Wojtek, no ma chyba troszeczkę za mało amunicji, żeby walczyć z panią Slone, a taki auk na pewno by się przydał. Gra tak naprawdę nam zamarzła, wszyscy w jednym miejscu, wpatrzeni w ścianę. No, jest jak jest. A, bo my znowu jesteśmy w strefie, więc ten mecz może trwać z godzinę nawet. A może i nie, bo tutaj Iwosik robi dymy i ja nie wiem, czy on nie pokonał pana Unite. Tak jest, czyli gracza, którego widzieliśmy wcześniej z tym RPG-iem, więc chociaż w tym oczekiwaniu na strefę jakąś akcję mamy.
A few moments later.
5 minut później i już w strefie nie jesteśmy, więc no teraz jakieś dymy muszą się zacząć, bo ja przez ostatnie 5 minut to TikToka oglądałem i Wosik jakimś cudem zebrał chyba najbardziej OP loot, jaki się dało w tej miejscówce. No a poza nim to wszyscy bez leczenia tak naprawdę gdzieś tutaj sobie siedzą. No a tutaj jakaś akcja się zaczyna. Szymex tak naprawdę wszedł po prostu pod Szymona gra celownik. On nawet Szymon nie strzelał do Szymeksa, tylko strzelał do kogoś innego i Szymex po prostu wbiegł mu pod celownik. No jest jak jest. Szymona gra dojechał WojtekExtra, który ma 5 bandaży, to więcej niż Iwosik. I mi się wydaje, że Szymon w tym momencie powinien tutaj zostać, ewentualnie właśnie pobiec tam po jakieś przedmioty, tylko tam chyba nie ma żadnego leczenia, dokładnie o tym mówię. Zobaczcie, jak szybko to się rozwinęło, już tylko 3 osoby przy życiu. Iwosik tutaj wjechał, ale padł. No i został już tylko Mikant, który nie ma leczenia i pan WojtekExtra, który leczenie miał. Ale padł na 5, znaczy przeżył na 5 HP. Czyżby po naprawdę sporej edycji przerwy Wojtka wygrał? Nie wiem, ale sprawdzę to i zaproszę go. Jeżeli wygrał oczywiście.
No to chciałbym pozdrowić Keza, Grzejnika, Boba i Kubiego i polecić kanał Kubiego i Boba i mój w sumie.
Dobra, już wcześniej Keez też poleciał twój kanał, więc wszystkie linki będą w opisie. No i co? Gratuluję. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Tutaj wam wyskakują inne superaśne filmy. Pamiętajcie o subskrypcji, kodziku manoyek, lajkach. Ja już nie przedłużam, to był ciężki dzień dla mojego gardła. Na teraz to wszystko. Trzymajcie się. Pa, pa!